Włocławek zawsze będzie przyjazny na tego typu inicjatywy. Jest to niebywałe wydarzenie audiowizualne, dlatego też bardzo się cieszę, że we Włocławku możemy gościć. Także serdeczne podziękowania dla pani minister, totalizatora i wszystkich partnerów za wybór właśnie naszego miasta.
W tym roku tematem przewodnim są EtnoKujawy. Ja chciałam serdecznie podziękować Fundacji Polska Jutra, Stowarzyszeniu ProBiznes za podjęcie tej inicjatywy i już tutaj zaprosić Państwa w przyszłym roku. Mam nadzieję, że uda nam się także tą inicjatywę kontynuować, bo myślę, że ten dzisiejszy pokaz dostarczy Państwu nie tylko takich walorów edukacyjnych, ale przede wszystkim przyniesie dużo radości.
Niezmiernie się cieszę, że w imieniu Totalizatora Sportowego mogę wspierać takie wydarzenie jak tutaj. Bardzo ciekawa, innowacyjna forma przypomnienia o naszych korzeniach, o naszej historii. Zachęcam do obejrzenia. Myślę, że pokaz będzie bardzo ciekawy.
Chciałabym podziękować wszystkim twórcom za tę ciekawą animację, która w taki sprawny i ciekawy sposób pozwoliła zapoznać się z krótką historią całych Kujaw, jak również Włocławka. I oby więcej takich właśnie animacji było, bo myślę, że to jest i ciekawe, i edukacyjne zarówno dla młodzieży, ale również dla dorosłych, którzy na pewno niezbyt dobrze znamy historię, a w łatwy sposób nam to przypomnieć i zainteresować nas pogłębieniem tej historii.